Hej, z tej strony Smutny i zapraszam Was na opening paczki, którą sobie zamówiłem sam na święta. Nie, to nie jest materiał sponsorowany, żeby nie było, że ktoś mi coś za darmo daje. Zamówiłem sobie lampkę. Jestem ciekaw, jak wygląda, bo pudełeczko jest strasznie małe. Niestety zamawiając nie było podanych jego wymiarów, więc jestem troszkę przerażony, bo cena do wielkości jest średnia. Nasza lampka standardowo składa się z pilota, z kabla, z podstawki, która będzie robić za naszą bateryjkę. A oto i sam efekt lampki. Mamy Gengarka, tak jak chcieliśmy. Może umówmy się tak, że resztę, jak to wygląda w nocy, dogram po prostu, żebyśmy wszyscy widzieli wykonanie. Wtedy powiem Wam cenę i zobaczymy, czy było warto. Tak jak obiecywałem, druga część naszego openingu lampki. Lampka L E D, powiedzmy bardzo ładnie wykonana, bo jeżeli chodzi o samego Gengara, czy też napis PokéSMVTKI, nie mogę się doczepić. Niestety już sam napis Pokémon nie wygląda tak pięknie. No, kilka rzeczy do poprawy, ale nie jest najgorzej, tak? Jeżeli chodzi o samą cenę, sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, no nie jest to, y, powiedzmy, mała cena, jeżeli chodzi o tą lampkę, ponieważ lampka y, mieści się mi na dłoni, tak? Jest bardzo malutka. Spodziewałem się czegoś większego, niestety nie pisało y, wielkości podczas zamówienia. Tak, mogłem sam osobiście napisać do producenta, była taka opcja, zadać kilka pytań, pewnie by wytłumaczyli, ile to jest, jak to wygląda i ogólnikowo, ale zależało mi, żeby dotarło to do mnie przed świętami, także no jest jak jest.
Co do braków, nie zauważyłem wcześniej, że nie ma kostki zasilającej. Był kabelek, była podstawka i był sam w sobie gengarek. Niestety kostki zasilającej nie było, ale to już jest po prostu plaga producentów, żeby po prostu dorobić na nas wszystkich ludziach. Więc jeżeli ktoś się by skusił na taką lampkę, proponuję sobie kostkę samemu już kupić dużo wcześniej, choćby w Actionie, z tego co kojarzę, są takie kostki dostępne bez większego problemu. W skrócie, lampka bardzo ładna. No niestety ten napis mógłby troszeczkę lepiej wyglądać i sama lampka w sobie mogłaby być większa. Z chęcią w komentarzach przeczytam od Was, jakie Pokemony są waszymi ulubieńcami, z jakim Pokemonem wy byście chcieli taką lampkę dostać na święta. Ale ja osobiście drugiej takiej lampki nie zamówię, choć miałem w głowie, że może jeszcze Lucario lub sam Pikachu, bo są to Pokemony, które lubię, lecz za tą cenę sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt plus kurier dwadzieścia pięć złotych, niestety jest to nieopłacalne. Tyle na dziś. Dzięki i do usłyszenia. Hej!